Dzień dobry Państwu, nazywam się Katarzyna Bartnik, jestem magistrem fizjoterapii, specjalizuję się w uroginekologii oraz opiece okołoporodowej. Przed każdą aktywnością fizyczną tutaj zalecam każdej mamie udanie się do lekarza prowadzącego, aby on sprawdził wszystkie badania i wykluczył wszystkie przeciwwskazania, które mogą tutaj nam zagrozić, jeżeli chodzi o ciążę. Chciałabym tutaj zwrócić uwagę na wskazania, jakie są do, do rozpoczęcia aktywności fizycznej. Oczywiście ciąża niesie ze sobą bardzo duże obciążenie dla organizmu i tutaj najbardziej poszkodowany, że tak powiem kolokwialnie, jest nasz układ, narząd ruchu. Często uskarżacie się na ból kręgosłupa, stawów, kończyn dolnych, ale też i często słyszę, że bolą Was kończyny górne, boli Was kręgosłup. Często słyszę, że macie duże obrzęki, że przez to czujecie się bardziej ociążałe i gorzej Wam się funkcjonuje. Żylaki, które powstają przez to, że wywierane jest większe ciśnienie, większy jest przepływ krwi. Wiadomo, maluszek rośnie, to też większe jest ciśnienie w jamie brzusznej. I biedne to nasze dno miednicy, które musi cały czas pracować intensywnie, aby podtrzymać tutaj nam całe, całą dolną część miednicy. Kochane, jeżeli chodzi o przeciwwskazania, to często tutaj wysyłam też do lekarza, żeby on jednak stwierdził i sam tutaj zadecydował, czy faktycznie nie macie tych przeciwwskazań. Są to krwawienia, często jest nadciśnienie tętnicze, niewydolność cieśniowo-szyjkowa, cukrzyca, niedokrwistość ciężarnych, odmiedniczkowe zapalenie nerek, ciąża wielopłodowa, jakieś infekcje, zapalenia, gorączka, często łożysko przodujące po dwudziestym szóstym tygodniu ciąży, stany przedrzucawkowe. To są takie najbardziej groźne przeciwwskazania, których się najbardziej tutaj trzymamy i faktycznie podczas występowania tych objawów nie chcemy, aby właśnie tutaj wkraczać z aktywnością fizyczną.
Jak dzwonicie, to też pytacie mnie, czy w pierwszym trymestrze ciąży można już zacząć ćwiczyć. Zawsze odsyłam Was do lekarza, ponieważ pierwszy trymestr ciąży jest bardzo, dla mnie fizjoterapeuty jest zawsze czerwoną flagą i zawsze uważam na to, aby pacjentka była bezpieczna i dziecko, więc dbajmy o siebie, nawadniajmy się, dobrze się odżywiajmy, w miarę możliwości regenerujmy się, śpijmy. Jeżeli chodzi o aktywność fizyczną kobiet, które nie były aktywne wcześniej, a chciałyby podjąć taką aktywność, jak najbardziej nie ma żadnych przeciwwskazań, jeżeli chodzi o mnie, fizjoterapeutę, jeżeli pod tym kątem Wasz ginekolog również nie ma żadnych przeciwwskazań. Oczywiście pamiętajcie, dziewczyny, że zawsze bierzemy ze sobą butelkę wody, czy to idziemy na spacer, czy idziemy popływać. Po basenie zawsze jesteśmy bardzo ym, zmęczone, więc to nawodnienie jest jak najbardziej wskazane.